Przygoda z daktylowcem kanaryjskim zaczęła się w moim ogrodzie w marcu 2021 roku, kiedy to roślina, która przez wiele lat mieszkała w donicy, została posadzona do gruntu. 4 lata w tym miejscu, przy budynku, w takim półcieniu w gruncie rzeczy, więc kolejne 4 zimy skutecznie i bezpiecznie przezimowane. Dzisiaj przyszedł czas, żeby tego daktyla uwolnić. Mam nadzieję, że pogoda nie będzie mu już zagrażała, ale przy okazji dwa zdania na temat sposobu zabezpieczania rośliny do tej pory. No więc daktyl, jak widać, zimował w budce wykonanej ze starych okien, takich okien balkonowych wysokości około 2 metrów. Przy czym dwie przeciwległe ścianki wykonane były z płyt styrodurowych, jak widać. No i w środku ogrzewany był za pomocą węży świetlnych. W tym roku zima nie była tak bardzo surowa, żeby była potrzeba jakoś bardziej go tu zabezpieczać. Buda okazała się szczelna. No jak widać, budka nie jest <laughs> do końca szczelna, ale chyba nawet nie powinna być, żeby uniknąć gromadzenia się nadmiaru wilgoci. Jeśli chodzi o temperaturę zimowania, to starałem się zachować taką mniej więcej na poziomie plus 5 stopni. Zastanawiam się, jak sobie dał radę w tym roku. Budka zdemontowana. Jeszcze jedna rzecz, którą warto wspomnieć, jest długość okresu, przez jaki palma przebywa pod okryciem. Otóż w tych warunkach, które mam tutaj w Podbeskidzie, nieco niższe niż przeciętnie temperatury zimą i uderzenia tego zimna już na przykład na początku grudnia, no, doprowadziły do konieczności ustawiania budy już w połowie miesiąca listopada.
I rozbieram ją teraz. Mamy 9 kwietnia. Jeszcze dzisiaj rano był mocny przymrozek, było prawie minus 5 stopni, więc to był jeszcze czas, kiedy ona powinna być zabezpieczona, choć już nie było potrzeby dogrzewania budy. Więc daktylowiec stoi uwolniony. Zaczynamy nowy sezon. Okazuje się, że w ciągu zimy, a właściwie już na przedwiośniu, palma zaczęła rosnąć, korzystając z ciepła, które uzyskiwała dzięki powierzchni przeszklonej. Mamy świeże, otwierające się listki. No jesienią starsze były wycięte na dole, dlatego taka smukła. Zaczynamy sezon 2025.